Dziś 18 marca, Ewangelia Mateusza, 23 rozdział, wiersze od 1 do 12. Wydłużają frędzle u płaszczów. Człowiek pokorny to taki, który zna swoje ograniczenia, natomiast wydłużanie frędzli u płaszcza to jest jakby próba zaprzeczania tym wszystkim ograniczeniom, które gdzieś się wiążą z naszą skórą, z naszym ciałem, gdy, gdy popatrzymy na naszą rękę, na y, naszą nogę, tam się można powiedzieć kończy człowiek. Tam my się kończymy. Y, próba wydłużania frenzli, jakby jest próbą przedłużania tej naszej fizyczności tutaj na ziemi. Y, Pan Jezus negatywnie patrzy y, na tego typu myślenie, y, lecz raczej próbuje nam powiedzieć, Abyśmy potrafili poznać siebie w swojej ograniczoności, abyśmy potrafili uznać swoją skończoność i też to, że jesteśmy stworzeniem, bo w tym uznaniu tkwi wielka prawda: potrzebujemy odniesienia do, do Stwórcy, potrzebujemy relacji z kimś, kto nas przekracza. I wtedy myślę też, że jesteśmy wolni o wiele bardziej, aniżeli gdy próbujemy na siłę stać się kimś, kim nie jesteśmy. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.